Jesteśmy na stadionie Energa. Moim gościem jest Tomek Hatta, redaktor naczelny portalu SofaGOL. Jesteśmy po pierwszej, jesteśmy po pierwszej kolejce Loto Ekstraklasy, gdzie Lechia Gdańsk zremisowała z L K S-em zero do zera i po świetnym widowisku, jakie miało miejsce właśnie tutaj na stadionie z duńską drużyną z Kopenhagi, z Brøndby, z którą wygraliśmy dwa do jednego.
Witam bardzo.
Przed nami mecz Wisły Kraków i mecz rewanżowy z Brøndby w Danii. Mecz, który może zaważyć o awansie i na pewno Lechia ma ogromne szanse, żeby awansować do kolejnej rundy kwalifikacji do Ligi Europy, gdzie już na Lechię czeka drużyna z Portugalii, Braga F C. No właśnie, Tomek, jak oceniasz mecz Lechii z Brøndby?
No, tak patrząc na, na całe spotkanie i na poczynania polskich zespołów w pucharach, na pewno było jedno z lepszych w tych latach, latach ostatnich. Widać było dużą grę ofensywną, co też było spotykane bardzo rzadko nawet z takimi ekipami słabszymi. Uważam, że to był bardzo dobry mecz taktycznie i duża jednak zasługa trenera Stokowca i sami piłkarze do tego do, bardzo fajnie podeszli i potraktowali to bardzo poważnie.
Gdzieś sięgasz daleko pamięcią w historię chodzenia na mecze Lechii Gdańsk, gdzie Lechia zagrała równie, równie ciekawie jak, jak w ubiegły czwartek?
Na tym stadionie chyba słynny mecz z Arką Gdynia, gdzie się już do przerwy wynik ustalił na aż cztery zero. Tam też była gra bardzo ofensywna, co chwilę e, rywale mieli problem z linią obronną, więc tak bym to, to porównał. Może lekko przez te barwy, ale to tak już trochę żartobliwie, aczkolwiek e, Arka Gdynia, no i teraz to, ten właśnie mecz z Brøndby Kopenhaga.
Ten mecz był bardzo jednostronny. Lechia właściwie zdominowała i defensywę, i ofensywę w tym meczu, natomiast Lechia stoi przed trudnym wyzwaniem, bo tylko jedna, jedna tutaj przewaga jednej bramki nad drużyną z Kopenhagi. No i w końcu ten bardzo intensywny okres, kiedy Lechia gra praktycznie co trzy dni. Czy Lechia Gdańsk jest w stanie podziałać na dwóch frontach, to znaczy utrzymać dobrą pasę w Ekstraklasie i jednocześnie e, rywalizować na poziomie europejskim?
No tak, mamy, mamy większą ławkę. E, Wiosną był problem, jak pamiętamy, że jak był mecz w Pucharze Polski, jeszcze Liga, gdzie Ligę to pamiętam się troszeczkę udało zepsuć niestety. Teraz mamy ławkę szerszą, co też pokazał mecz z Wisłą Kraków, gdzie było sporo zmian, gdzie naprawdę zagrała młodzież. E, więc sądzę, że możemy powalczyć. Ciężko będzie w Danii, bo jednak Brøndby u siebie gra o wiele inną piłkę, aczkolwiek ja sądzę, że minimalnym faworytem jest Lechia. Po tym, co pokazała w pierwszym meczu, na pewno przez to, że miała lepszą taktykę na ten mecz i, i pokazywała le, lepsze na boisku zgranie i sądzę, że też przez to można dawać minimalne, minimalnie większe szanse Lechii i uważam, że mamy szansę, że, że po prostu awansujemy.
Mhm. Mhm. Czym upatrujesz szans Lechii? W czym Lechia jest w stanie tutaj jeszcze mm, przezwyciężyć Kopenhagę i Brøndby?
Szczególnie skrzydła. To pokazało, że czy współpraca Filipa z Żarko, czy nawet Karol Fila z Haraslinem, który no, Karol zagrał przecież mecz życia moim zdaniem i skrzydła pokazywały, że ma Brøndby duży problem na bokach obrony i to będzie na pewno duży atut.
Mhm.
I uważam, że Na pewno tam coś strzelimy, a ile stracimy, to już będzie zależne od tego, jaki mecz zagra Brøndby, bo u nas nie zachwycili.
Mhm. No natomiast w, w lidze duńskiej oni właściwie u siebie nie przegrywają. Ostatnie chyba osiem spotkań to, to same wygrane e, Kopenhagi.
Ale też mają problemy, tak, tak, tak. Czy też mają swoje, mają ciężki start sezonu, przebudowa, nowy trener, nowe ustawienie, e, nowy kapitan, który był Kamil Wilczek, który u nas też się pokazał bardzo słabo. E, dlatego to jest najlepszy moment, żeby taki zespół jak Brøndby przejść, przejść w tej Lidze Europy i zagrać jeszcze lepszy mecz z portugalską Bragą, gdzie spotkanie pana trenera Sapinto z Filipem będzie ba- bardzo pewnie, sądzę, przyjemne.
Sławomir Peszko z wypożyczenia do Wisły Kraków, przyszedł Żarko Udovičić i Mario Maloča. Gdybyś miał wyróżnić spośród tych trzech zawodników tego, który chyba się najlepiej zaprezentował, to...
Może to być nieco kontrowersyjne przez tą kartkę czerwoną dla Żarko z L K S-em, aczkolwiek uważam, że to jest zawodnik, który nam da dużo jakości.
Mhm.
Już pokazał w meczu z Piastem Gliwice w Superpucharze do Haraslina.
Mhm.
To jest piłkarz, który no, ma charakter bałkański, ale ma jeszcze taki wiek i, te, i tę ligę zna tak dobrze, że to jest największe wzmocnienie, aczkolwiek Maloča, dopóki będzie walczył o skład, to będzie miał problem, no bo i, i Augustyn, i Nalepa grają bardzo dobrze w piłkę, już się dobrze znają z tamtego sezonu, więc Maloča może mieć trudno, ale też to jest y, dobre wzmocnienie i sądzę, że w końcu do tego pierwszego składu może wskoczyć.
No właśnie, jeżeli mówimy o transferach Lechii Gdańsk, to cały czas mówi się o tym, że potrzebny jest Lechii taki prawdziwy napastnik z prawdziwego zdarzenia. Jest Flavio, jest Sobiech.
Arak kontuzja, Balde może grać też jeszcze na szpicy bądź na skrzydle, bo tak grał kiedyś w Benfice młodzieżowej, że był, był napastnikiem, tak samo w kadrze Portugalii młodzieżowej.
Ara kontuzja, więc... Mhm. Mhm.
I w klubie szukają, z tego co wiem szukają, ale no na razie wiadomo, plotek nie ma, nie mówią bardzo dobrze, bo transfery lubią ciszę, a, a dobre szczególnie.
No właśnie, tam się mówi o Filipie Starzyńskim. Jak gdybyś ty miał wskazać e, przykład zawodnika, który najlepiej by pasował do Lechii, do tego, co do filozofii gry trenera Stokowca, to wskazałbyś na...
Były piłkarz Pogoni Szczecin, Spazdelew, jest ciągle bez klubu, nie wiem jak tam byłoby z pensją, ale on w Pogoni pokazywał, że jak się go ustawi nawet na szpicy, zagra dobrze, potrafi zejść ze skrzydła w pole karne, więc jest ciągle wolny, bo, bo sam, sam sprawdzałem, więc może akurat kto wie. To jest taki zawodnik, który by nam się bardzo przydał.
Aha.
A Filip Starzyński, jeżeli będzie Wolski w formie, Lipski pokazał z, z Brøndby, że do siebie wraca, więc na ten moment raczej chyba nie ma sensu tej kasy wydawać.
Okej, dzięki Tomek za, za rozmowę.
Dziękuję.
E, Was zachęcam do komentowania, do subskrybowania kanału AudioGol, do śledzenia postów i ciekawych wpisów na portalu Lechia kropka net, no i oczywiście Gdańsk Strefa Prestiżu, która również kibicuje biało-zielonym.
Polecam bardzo, zapraszamy.